Siemanko, to jest Meszek, a dzisiaj gramy w Silent Hunter 4 Bitew of Pacific. W poprzednim odcinku rozwaliliśmy dwa frachtowce. Przepraszam za to powiem po prostu guzik. Dwa duże frachtowce. To mamy do kosza ten kurs. Teraz muszę tu włączyć ten. Tak. Tak skupmy, ja będę skręcał, będę badaczy, to będę skręcał z tej perspektywy. Czyli jest prawo. Znaczy to ja będę chciał skręcać, będę szybko patrzył. Muszę skręcić. Na razie nadałem sobie ten widok. I dobra, no to jedziemy teraz tymczasem. Radar włączony. Oto jedziemy. Średnim radar, niech się przenagrywam, ale kurde mi się też gra mi zbugował. Oho. Oni przetną mój kurs, jak cholera mi przetną. Dobra. Periscope Dave.
Yes, sir. Periscope depth.
I schodzimy na dół. Z tego mogło się wydać schronę, ale bolało się naprawdę, to jest szybki okręt, on się szybko zanurza. Praktycznie błyskawicznie. I schodzimy powoli. Dobra. Jedynka poproszę.
Yes, sir. Ahead 1/3.
Yes, sir.
Dać na jedynkę. Elektryki. Teraz na chwilę zdechną nam silniki.
Current depth 10.
Silniki elektryczne włączone. Radar wyłączyć. I powolutku schodzimy na dno. Jesteśmy jeszcze na płytkich wodach. Ale naszą łódź nie widać. Trzeba praktycznie widać. Tylko szkoda, że ta kamera jest tak nisko jest umieszczana. Ale dobra. Na jedynce nam nic tam nie zrobią. Płyniemy tak gdzieś do nocy. Ale zapomniał ustawić sobie amugatory.
I do nocy. No, okej, dobra, tyle wystarczy. Wynoszenie. Pysk. Wynoszenie.
Service the boat. Yes, sir.
I teraz powolutku będziemy się wynurzać, będziemy. Trójeczkę poproszę.
Yes, sir. Ahead standard. Yes, sir.
I to jest charakterystyczny dźwięk. Ten sam, który słyszycie, ten dźwięk tych śrub, to jest piątce te wrzucony do piątki. Teraz się z tej głębokości schowają. Ladę możemy zapuścić. Pilnowanie. Z tej głębokości się schowają. Żeby nie było oporu. I Boże, ale teraz będziemy nasłuchiwać wodę. Nie można nasłuchiwać wodę, ale będziemy przy... Proszę bardzo i lecimy w dół. O. Co to jest? Karonety są te. Jebać te okręty wiertnicze. Rąbać się w cholerę. Znaczy nie daję gdzie jestem, ale i tak to mogę sobie w dupę wsadzić.
Single contact. Bearing 2, 9, 6.
Melduj mi o wielkości okrętu.
Long range.
Mały flaktowiec. Ale tankowiec podejmuje walkę z nim. A z nim podejmiemy walkę. Teraz tak, on jest tutaj. Grać mostek. Blicz.
Yes, sir. Hard to port. Ahead flank.
Yes, sir.
Pełen naprzód. Chcę go dorwać i zatopić. To jest tankowiec.
Yes, sir. Rudder.
Dogonić. Przeciąć jego kurs. Drugi taki sam. Dobra, wiecie co? Ja na razie anuluję ten kurs. To mamy większych okrętów niż przypuszczałem.
Dawać dalej, płyniemy dalej. Piątka. Musimy doładować ten statek.
Yes, sir. Rudder 3, 6. Rudder 3, 8.
Yes, sir.
Rudder 3, 8.
Przepraszam za takie zacięcie tego bota. Dobra. Ster. 0.
Yes, sir. Rudder.
Yes, sir.
Ster wyprostowany. Ale kurde, był wzburzona woda, ja pierdziulę. No może ja z tego działa będę strzelał na wyżej. Obsadzić obsługę.
Man the deck.
Kurde, cała widoczność jest. Kurde, będzie ciężko mi go namierzyć. Jaką będzie strzelał? O, mam go. Kurs 33. Kurs 33. A, azymut 33. Azymut 33. Cel namierzony. Podać jardy. Odbić odrobinę.
Hard to starboard. Hard to starboard.
Yes, sir.
Na pół i dziesiątkę wyrównamy.
Yes, sir. Rudder. Rudder.
Walimy z 3,5 km, walimy z 3,5. Będziemy tak samą prędkością. Teraz go widać. Teraz ja go widzę. Ale on nas jeszcze nie widzi. Chcę się do niego zbliżyć. Działo ma w tak... To jest słaby statek. Trzeba o tym pamiętać, że to jest słaby statek. To jest słaby tankowiec. Jedziemy na kursie kolizyjnym. Jeszcze nie strzelam. Strzelam dopiero z 3,5, z 3 km, bo to jest wzburzony wiatr. Równo z 3 km później. Później zwalniam drastycznie. Dobra, to puszczę mysz. Kony rozkaz strzelać w linię wodną. I czekamy. Jeszcze nie.
Chyba nas zobaczył. Próbuję się ustawić do strzału. A my mamy lepszą pozycję niż on. Jeszcze nie. Jeszcze nie. Stop.
Yes, sir. Ahead 1/3.
Ognia.
Yes, sir. Firing at will.
No nie zgadnę. Dobra, ja z tego będę strzelał, bo ty widzę, że macie problem. To są równo 3 km. O, teraz patrz, to dobrze leci. Weszło. Ciuteczkę niżej. Weszło znowu. Znowu to trochę niżej. Walimy dalej. Płyniemy powoluteńku, żeby nie było. Dobra, troszeczkę odbijmy w prawo.
Yes, sir. Hard to port. Yes, sir. Hard to port.
Bo mi troszeczkę fale przeszkadzają. A to wystarczy, stop.
Yes, sir. Rudder. Yes, sir.
Oddał strzał. Dobra, teraz muszę to troszeczkę niżej. Pali się już chłop. Chłop się jara. Mhm. Chłop zaczyna się już mocno palić. Tak, no te damage są bardzo ważne. A mi gdzie mi się to zacięło? Teraz po maszynowni. Wszystko będę zmusić, żeby na przykład paliwo wybuchło też. No. Strzelił. Ale chłop już zapada się pod wodę. Nie, on się na nas nie strzeli. Płyniemy bardzo wolno. Słuchajcie, jak wali w wodę. Pociski ciągle na naszą głową. Na naszym okrętem. Dobra. Ciutkę niżej. O, ciągle dostaje chłop. No niestety fale przeszkadzają. Jest bardzo ciężko strzelać z tego. I fale tak przeszkadzają, to jest bardzo ciężko trafić.
Yes, sir.
Ha! Mam go! Mamy go!
Yes, sir.
Patrzcie, co tu się teraz odwaliło.
Head steady.
Holding
Kolejny tankowiec na nasze konto idzie. Proszę bardzo. I powiem, że nie będę atakował przy takiej pogodzie na następnym portu. Nie ma szans, że przy takiej pogodzie w nocy, jak tam dopłynę, to ja tam po prostu będę po prostu kampił na jakieś inne łodzie. O! Wybucha. Ale ja się tam nie schowa, nie ma szans na to. Ja się na... Ile to w ogóle jest metrów? Oj.
Yes, sir. Crash dive. Yes, sir. Surface the boat.
21 metrów. O, rany. A co tu mamy za kolejny okręt? O! No tego to się nie da odpuścić. Tego to ja kuna sobie nie odpuszczę. Full speed ahead. Maksymalna prędkość.
Yes, sir.
Tego się nie da odpuścić. Tego ja nie po prostu sobie po prostu nie odpuszczę. Nie ma szans, że tego sobie odpuścić. Tego sobie po prostu nie odpuszczę. Nie ma kurna bata. Tego sobie po prostu sobie kurna nie odpuszczę. My go dogonimy z czasem. Tylko trzeba na bieżąco ten kurs. Kiedy są kursu też nie tam nic bardzo łatwiutkie. Poleciał do niego na blisko, to bot będzie do niego strzelał, a nie ja. Do tej łodzi podchodzimy na blisko, bo ona nie ma karabinów, nie ma dział, to jest praktycznie bezbronny okręt. Tu podchodzę na praktycznie parę metrów. Działo.
Yes, sir.
I walić w niego. Po prostu walić. Płynie pełną prędkością do niego. I walimy. To jest... Niestety musimy się do niej z jego prędkością niestety zrównać. Niestety, jeżeli wróg ma nieograniczone surowce, ale jego rezerwy nie są. Są nieograniczone. Więc jeżeli to topimy transportowiec, to pójdzie na dno. No, pójdzie na dno. No to jest typowy transportowiec, to też desantowiec. Może nie desantowiec, ale transportowiec.
Jeżeli my go zatopimy, stracą żołnierzy. Albo statek, który wraca z żołnierzami, którzy są przeniesieni do Japonii. Lub już ich odstawił i teraz wraca. Nie ma szans. Jeżeli taki to też zatopimy. I walimy w niego, ile wlezie. Jak tam jego maszynownia? O, pracuje na pełnych obrotach. Wychylił ster. Ale my niego ciągle w niego walimy. Dobra, zwolnić na czwórkę.
Yes, sir. Ahead full.
Zwolnimy na czwóreczkę. Poproszę. Płyniemy równo z jego prędkością, dobra, teraz troszeczkę wolniej. Wolno trzymać się trochę dystansu, żeby nie walili centralnie w śródokręcie. O, łapali się. Ja zobaczę oznaki przechyłu czy tonięcia. Wstrzymam ogień. Stop. Wow, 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 wow. Amunicja na jego pokładzie wybuchła. Wybuchła na jego pokładzie amunicja. O, troszeczkę trzeba czekać. No i kolejny kill. Piękny. No, on się dopadnie na dno. On się cały nie schowa. Powiem tak. Jeżeli ludzie by zamknęli ten dolny pokład, ten górny pokład, to będzie już po robocie, bo... I teraz patrzcie, co tu się dzieje. Chcę wam tylko coś pokazać. Widzicie to? Jeżeli ludzie by zamknęli ten dolny, te grodzia tutaj, to bo to są grodzia, a są pozamykane, to powiem tak. I schowaliby się wszyscy na górnym pokładzie? To powiem tak, ten statek nie jest akurat zniszczony. Nie jest zniszczony, ale żołnierze się na nim uratują.
Yes, sir. Yes, sir.
Zwlot. Tylko że jest zwlot. I topimy następnego jebańca. Jak mówiłem, to są kile za kilami to będzie szło.
Zwrot dokonany. Tylko nie wiem, czy on nie ma działa, ten mały jebaka. Nie. To te zatyki nie powiedziałem działa. Czy też podejdziemy gdzieś jak na parę metrów. A kiedy działami po prostu trzymam się od nich troszeczkę dalej. Żeby nie standardowej informacji. Staram się walić dopiero z 3-2 km. Albo strzelam sam z tego działa. Później botowie podałem na strzelanie manualne. Podchodzę co najmniej na paręnaście metrów. Nie mniej, nie więcej. Obsada działa, proszę bardzo. Obsadzić działko.
Yes, sir.
Tam jest.
Firing at will.
Trafiam bez problemu. Co ja powiedziałem? Nie umiecie takie łatwego działa trafić? Czy to ma być za strzelanie? Macie dobrze strzelać, a nie, że walicie w boki. Dobra, dymi się chłop. Zwolnimy do dwójki.
Yes, sir. Ahead slow.
Może mam problem z celowaniem się, bo byśmy przybliżyli szybciej. Ale będziemy do dwójkę. Dobra, dostał wodę. To widać, kiedy zaczyna tonąć. Ciągle walimy mu w maszynownię, non stop walimy mu w maszynownię. Dobrze się kręci normalnie. Nie dostaje wał napędowy, bo wał jest naprawdę dosyć dobra, więc on centralnie przebiega wewnątrz okrętu. Więc nie da się tak łatwo go rozwalić, tego wału. Jak był tu pancernik, czy taki inny okręt, jakby ten wał był z boku, to nie byłoby tak źle. Rozwalmy go. Pięknie dostajesz, pięknie. O, chyba łapie przechył. Mhm, łapie przechył. Mocny przechył. Dobra, dostał w tę budówkę.
Yes, sir.
Wow! On pękł na pół?
Holding fire.
No tu jest głębiej, o wiele głębiej. Mieliśmy odległość od kila. 44 metry. Głębokość, na którą się podchowa.
Zobaczcie, tu ten statek opada centralnie na dno i nawet trochę nie lewituje, tylko troszeczkę lewituje. Ale czy mi się uda zniszczyć ten port, czy nie, zobaczycie w następnym odcinku, więc subskrybujcie, lajkujcie. No cześć!